Słuchajcie, z tego miejsca Arek kieruje teraz dwoma ciągnikami. Nie siedząc w żadnym, przypominam.
Cześć, oglądasz drugą część wizyty u Arka i jego taty, gdzie pracują niezwykłe Ursusy C trzysta trzydzieści.
I wiesz, to jest o tyle fajne, że wiesz, platformę sobie rozsuwasz na ile chcesz, ona ma, wiesz, możesz tak rozsunąć, yy, możesz więcej, wstajesz i coś sobie tam robisz, no nie?
Mhm.
Yy, no to mówię, to jest fajne. Wiesz, to...
No ale tak jak mówisz, no jedna osoba przez ten system od, odchodzi, tak?
Yy, tak, no wiesz, wiadomo, w platformie samojezdnej na przykład to nam się rozsuwa na guziczek, tak, i tak dalej, no, no jest, jest, są pewne niuanse, ale te pieniądze, które dzięki temu zaoszczędziliśmy, bo mamy w tej chwili dwie sztuki platform, no to słuchaj, to za, za, za te pieniądze się, się mogę, mogę się pomęczyć, no nie, o tak, tak, tak powiem.
No ale to... Mhm.
Co, słuchaj, są platformy samojezdne też stosowane mechanicznie platformami.
A nie, no też są, no ale mówimy już o takiej platformie fajnej, no nie?
To nie jest. Wszystko zależy, jak to lubi. Każdego, który potrafi kręcić kierownicą, potrafimy nauczyć tym.
Tak, tak. I, i to jest piękne, i to jest piękne, no nie, naprawdę, bo
A kolega ma samojezdną i ostatnio nawet, nawet ja widziałem, pracownicy wracali, on wracali z pola, a ma silnik samojezdnej akurat jest tam zamocowany, jak gdyby od tyłu patrzymy, a oni jedą z silnikiem takim zerwanym, zerwanym, że, że się wlecze po asfalcie.
Mhm. Mhm.
Więc mało brakowało, że byłaby taka potężna awaria, a wiesz, pracownik nie zwraca na to uwagi. No, póki jedzie, to nie
Jasne, no to jest...
dlatego mówię, wcześniej na przykład, jeżeli tego, jak tego nie mieliśmy, to z platformą współpracował John Deere, no nie?
jego problem.
Bo John Deere miał, ma biegi samo te, te wolne, te pełzające i ma hydraulikę wydajną i tak dalej i on, on z tym pracował, ale po pierwsze John Deere pali, no, no trzy razy więcej w tej, tej, w tej pracy, no bo wiadomo, że to jest traktor, no sześćdziesiąt pięć koni, bo to jest też John Deere do sadu model, no nie, sadowniczy, zaraz ci potem pokażę.
Ale też pewnie jakiś większy ciągnik, tak? A. Mhm.
Yy, tylko że mówię, po pierwsze te silniki ogólnie z, z turbem nie lubią takich wolnych obrotów, takiej wolnej pracy. Po powiedzmy sezonie zbiorów z reguły miałem na przykład wyciek był z turbiny, no nie, w John Deere. Yy, takie były akcje, no nie. No ogólnie to jest nie, niezdrowe jest takich silników, no nie. No a już nie mówię o, o spalaniu i o tym, że ja musiałem tam siedzieć, bo ja nikomu go nie dam, no nie, żadnemu pracownikowi, bo po prostu...
No.
Mama siedziała.
No, albo mama siedziała, no to, to było różnie, ale, ale potem jak mama już, że tak powiem, nie chciała tam siedzieć, no to
Dość zaufany.
To jest bardzo nieprzyjemna funkcja mamie siedzieć dziesięć godzin.
musieliśmy... Tak, tak. I to mówię, o ile jeszcze rwanie nie jest najgorsze, tak cięcie, jak jest zimno, to jest, dla mnie była katastrofa.
A coś jeszcze robicie trzydziestką? Czy jakieś te opryski i inne tematy, czy...
Nie, wiesz co, z reguły trzydziestki,
Znaczy nie, no my robimy herbicydy akurat trzydzieści.
A.
no to tylko chwasty, no nie, takie, ale to rzadko, no nie, no w tej chwili już lekkie prace.
Koszenie, ale koszenie też. Ale też się robi. Ogólnie to jest w sadownictwie nie jest potrzebny do większości pracy duży ciągnik.
Tak, silne. Z reguły,
Więc dlatego ta trzydziestka sobie daje radę. dziesięć lat temu sapardy spowodowały, że ludzie powyprzedawali trzydziestki z sadu, z, z gospodarstw sadowniczych, a w tej chwili naprawdę jest duży powrót, bo jak się zaczęło dawać pracownikom ciągniki po sto dwieście tysięcy i tam były awarie, to już boli bardzo.
Coś mi się wydaje, że dzięki właśnie branży sadowniczej ciągle te ciągniki mają taką wartość, jaką mają.
Tak, tu, no to w naszej branży daje radę.
znaczy, słuchaj, w tej chwili naprawdę dzięki temu, bo to już wiele osób te, takie systemy buduje, na, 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 robi samemu, no nie?
Tak, to jest tego bardzo popularne.
My.
Ale my się śmiejemy, że trzydziestka przez to przeżywa taki renesans, no nie, naprawdę.
Na tą chwilę ceny, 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 ceny oferowane za używane trzydziestki są jakieś tam dziwne, bym powiedział. No. Bo to jest, zaczynają się ceny ładnej trzydziestki w cenie jakiegoś tam używanego zachodniego ciągnika. Starego może oczywiście, ale, ale naprawdę to jest...
Tak. Ale no jaka tu jest prostota i jaka niezawodność, nie? No, no co wam się tutaj psuje?
To się psuje. Tylko że naprawa jest po pierwsze każdy to zrobi, po drugie kosztuje sto złotych. No.
Znaczy jedyny problem, co ja zauważam od kilku, od kilku lat w sumie, to jest coraz gorsze są części te trzydziestki, wiesz?
Tak, problem jest z remontami, że te części nie wytrzymują.
Jakość części jest okropna. I kurczę, wiesz...
Właśnie to jest to właśnie, że te części zamienne, bo one, one są to, to tak twarde maszyny, dopóki właśnie się nie założy jakiejś części zamiennej, się trafi,
Tak.
No niestety, jest, jest problem, jest
a, a ciężko teraz już trafić.
No, naprawdę, to jest problem, wiesz, na przykład w tej ciągle uszczelniamy sprzęgło i już trzeci raz i słuchaj, ciągle czasami się z niej ścieknie, no nie?
problem.
Głupi uszczelniacz, nie?
Tak, głupi uszczelniacz, a jest tyle pracy przy tym, no nie? Ta już jeździ tylko do przodu, ta do tyłu nie jeździ, ale ta jeździ znowu bez, bez kabelka, no nie?
Taka prosta konstrukcja, tylko bezprzewodowa.
No i tutaj to sprzęgło już cierpi. <laughs>
Tak.
No cierpi, to, to jest prawda.
Ale to jest temat, myśmy to już ona jeździ z pięć lat i, i działa.
No i co, to łożysko tam oporowe, nie? No to powinno dostawać.
Wystarczy go nasmarować.
Wiesz co, po pierwsze smaro, po pierwsze smarowanie, a po drugie ustawienie, widzisz, linka jest na cybancie, żeby ona tylko wsprzęglała pierwszy stopień sprzęgła.
I, i nie siada. No i...
Jeżeli dobrze jest wysprzęglona, wtedy jest trochę jej lżej, no nie?
No tak, no po co ma tam ten wałek jeszcze to drugie, to drugi stopień wysprzęglać, nie?
Akurat w tej jeszcze nie mam za założonego zapłonu, bo tam taki przekaźnik zwłoczny jest potrzebny, ale to już załatwię sobie to w zimę. I ją odpalam manualnie, ale to w sumie nie jest tak potrzebne, bo ona nie, nie wiesz, nie pracuje przy czereśniach ani przy tam siatce, więc...
Czyli co masz?
Wcisk yy, wciskamy sobie sprzęgło. Dajemy sobie pierwszy bieg, bo jest wolny. I tak. Lewo, prawo, mniej gazu, więcej gazu. No i tak, mało gazu, strzałka w przód i puszczamy sobie sprzęgło.
Mhm.
I dodajemy gazu. I w tej chwili trzydziestka nam jeździ na dowolnym biegu. Możemy jechać nawet dwójką, trójką.
Bardzo dziwnie to wygląda. <laughs> Ona wyjeżdża nam trzydziestka z garażu.
Yy, dziwnie. <laughs> Tak, sama, no nie?
<laughs>
Znaczy wiesz, u nas w sadownictwie już są firmy, które produkują systemy, które tak jakby pracują traktory same, no nie?
No.
Autonomiczne. Już są takie, no nie? Już są bardzo drogie i wtedy już nie są na trzydziestce. <laughs> Ale mówię, no ta jest zrobiona, yy, najpierw był zamysł, żeby była do, do cięcia sadu, a w tej chwili już w sumie się przerzuciliśmy na sekatory elektryczne, tniemy z innej trzydziestki, może, możemy ciąć, a ta taka została, wiesz, taka no bajera, o.
Dlatego potrzebny był wolny.
Także to jest wersja, taki nasz prototyp, można powiedzieć, od której się wszystko zaczęło, no i na której teraz są tak jakby te główne nowe pomysły wprowadzane, no nie? Bo ja nie ukrywam, pomysłów trochę tam mamy, w zimie tak się lubimy ostatnio bawić takie rzeczy, bo akurat zima jest u nas taka bardziej spokojniejsza, no nie? Jeżeli chodzi o, o pracę w sadzie. Też jej jest, ale trochę mniej, no nie? Są, są też długie, długie wieczory, tu mamy swój tu warsztat już urządzony, fajny i mówię, sobie siedzimy i grzebiemy, no nie?
I zobacz, jeżeli chcemy się za za zatrzymać, no to bach, sprzęgło nam yy, wciska się w trzydziestce yy, i dajemy sobie przód, ona nam jedzie dalej.
Super. Super.
Wiesz, tu, wiesz, tu jest tylko centralka, ma w tej chwili ka kanały cztery. Yy, możemy sobie założyć większą centralkę, widzisz, są miejsca na guziki, żebyśmy mieli właśnie jeżdżenie też do przodu, do tyłu, yy, platforma góra, dół, no to jest trzydziestką są naprawdę możliwości chyba nieograniczone. To nie jest tylko trzydziestka, akurat już u nas są trzydziestki z tego względu, że no jak to mówię, bo były, to jest sprawa pierwsza, a po drugie, no są tanie, no nie? Ale z reguły taki system to w tej chwili myślę, że byłbym w stanie założyć do każdego traktora.
Właśnie, a jakie, jakie ciągniki się pojawiają? No bo tutaj to Zagłębie, czyli e, sadownicze, takie najczęstsze sadownicze ciągniki.
Wiesz co, yy, dziewięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o takich o prac z platformami, to są trzydziestki i jeszcze są Ursusy trzydzieści pięć zero dwa. To też bardzo często i też pracują często jeszcze sześćdziesiątki, no nie? Ale to już troszeczkę mniej, bo są jednak dłuższe, mniej więcej palą, ale tak jakby najczęściej spotykane to jest Ferguson trzydzieści pięć zero dwa, dwadzieścia osiem zero dwa i trzydziestka. Ja jestem wielkim fanem John Deere'a. Yy, i, no ale to dobrze, bo wiesz, ja nie chciałem tak, wiesz, pokazywać, ale no wiesz, ja lubię bardzo tą markę.
Aha, no na razie nie widać. <laughs> A, okej, okej, okej.
A tu jest nasz warsztat. No i teraz już widać, że lubię John Deere'a.
A, no tak, teraz tak, rzeczywiście.
<laughs> No i tak sobie tutaj właśnie pracujemy z tatą i takie rzeczy tworzymy.
To jest takie miejsce, miejsce, gdzie powstają pomysły, gdzie nie są wykonywane, realizowane te pomysły.
I tutaj też zobacz jest... Yy, tak, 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 tak. A tutaj też jest właśnie sterownik, z którym wiążemy przyszłość, teraz tą nową. On już u nas pracował chyba dwa sezony, no nie? No tam pewne błędy w nim wyszły, ale w tej chwili już będziemy coś, coś takiego robili u siebie w najnowszym projekcie. No bo już to wygląda trochę fajniej niż te przełączniki, no nie?
Czyli bardziej intuicyjnie też. Yy...
Yy, Intuit, no tylko, że też to wiesz, to wszystko chodzi o cenę, no nie? I w tej chwili, o, tu mamy, wiesz, jazdę do przodu, jazdę do tyłu, skręcanie, platforma góra, platforma dół.
Robi się cenowa, bo przełącznik, no zaczęliśmy od chińskich przełączników za sześć złotych, przeszliśmy na, na joysticki takie już lepszej jakości za osiemdziesiąt, a tu już pewnie z półtora tysiąca.
No mało teraz będzie, nie? Taki joystick.
To wszystko zależy.
Mhm.
A znowu to, też wam specjalnie to przy, przygotowałem pokazać, to jest ten system, który jest do jazdy w rzędzie, no nie? Czyli mamy ten kijek, który jest montowany na przodzie, na przodzie traktora, to może tak wam pokażę, będzie wam łatwiej zrozumieć, no nie? I w momencie, kiedy kijek napotka na przeszkodę, czyli na, na drzewko, odbija się od drzewko, uruchamia się tutaj krańcówka, która nam załącza cewkę od skręcania w drugą stronę.
Mhm.
Plus na traktorze potem też wam pokażę, jest, jest krańcówka taka sama, tylko że druga, na kole i ona wyczuje, ile to koło się skręci I tak jakby odetnie nam prąd od tej krańcówki. Czyli traktor wy-, wykonuje, trzymaj, wykonuje ruch taki, wiesz, taki i wraca, taki i wraca.
Tak.
Aha, i cały czas się odbija, odbija od jednej strony.
On cały czas, cały czas skręca delikatnie w jedną stronę i dochodząc do tej strony odbija i później z powrotem znowu wolniutko.
Tak, tak, tak. No, wiesz, to... No i też w momencie, kiedy chcemy jechać do domu, no to robimy, wiesz, tak, <laughs> jedziemy do domu, no nie?
No jasne.
To nam, to nam nie przeszkadza. A jeżeli chcemy pracować, no to robimy tak i pracujemy, no nie? I to mówię, to z reguły do cięcia to mało, mało używaliśmy, do zbiorów też nie. To, co najbardziej zauważyłem, mi się przydaje przynajmniej, jaki tam był problem z tym, to taki, że jak właśnie siatkę odpinamy albo spinamy, bo ją musisz za każdym co roku na wiosnę rozpiąć, na zimę z-, złożyć, no nie?
Aha.
I są takie klipsy, potem ci pokażę w sadzie, to wiesz, z reguły platforma jedna ją mi, nie wiem, powiedzmy yy, zwija albo odwija, a ja sobie jadę ta, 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 tą trzydziestką drugą, tak, i wtedy wiesz, ja puszczam sobie, wiesz, na autopilocie i wiesz, on sobie sam jedzie, a ja na górze tylko bach, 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 klipsy, no
Praca w ruchu ciągłym, można powiedzieć, i wtedy nie zwracasz uwagi na... Nie, nie musisz kierować, tylko on sam jedzie.
No bo tak jak mówiłeś, tutaj jednak jest to takimi pit stopami, nie?
nie?
Że zatrzymujesz się.
Tak, tak, ale w ruchu
Zbiory, zbiory tak.
Nie ma, to, nie ma tego potrzeby.
ciągłym nie ma potrzeby, ale w ruchu ciągłym jak najbardziej jest to możliwość dołożenia. No nie mówię, to takie były nasze już testy pierwsze. Zdał egzamin, parę, wiesz, przeróbek już mam, mam w głowie do zrobienia i myślę, że w zimie to już zrobimy, no bo to też muszę powiedzieć do tutaj wam, że to nie był tylko nasz pomysł, bo to akurat to stworzyliśmy razem z moim szwagrem, to był nasz tak jakby wspólny pomysł, on mi w tym, w tym dużo pomógł i tak jakby we dwóch też wymyślili, no nie? Też nie tak, że sam. No ale mówię, działa to wspaniale i tak jakby jedyny błąd, który jest w tym sterowaniu na tym pilocie, to jest taki, jaki trzydziestka ma luz na przedniej osi, o.
<laughs> Bo ciężko wyregulować po prostu.
<laughs> Tak, ciężko jest wy, wyczuć, no nie?
Hmm.
Ale żeśmy zrobili tak, że wiesz, to jest wszystko na takich fasolkach zamocowane, że w momencie tam jakiegoś błędu możemy to wysterować, no nie?
Jasne, no właśnie ustawienie tego, nie? Żeby to faktycznie dobrze działało i logika jest świetna.
No to wiesz, to jest taki, to jest taki bajer, bo z reguły to każdy, bo z reguły każdy, kto nie ma tego, ogólnie systemu sterowania, to mówi, ja tego chcę, żeby ona jeździła. Ale jak już jeździ, to aj, Arek pasowałoby jeszcze zrobić podnoszenie platformy do góry, a potem to jeszcze, żeby to jechało samo, no nie? Ja też mam sporo pomysłów nowych, a chyba takim moim największym marzeniem to jest to, żeby ta trzydziestka, ta, którą właśnie jeździliśmy platformą, żeby jeździła na, na prąd.
Super.
Jest to do zrobienia, już też właśnie ze szwagrem mam, mamy taki zamysł mniej więcej, jak to zrobić, no tylko jak zwykle brakuje czasu, ale może kiedyś przyjedziesz i będziesz jeździła na prąd. I wiesz, już wtedy nie myślę o takim, nie wiem, zbiorze jabłek czy cięciu, bo to wtedy nie, nie ma, nie ma czasu, ale wiesz, takie, taka właśnie sprawa typu, nie wiem, wiązanie czubków, jakieś tam przerzedzanie, takie, wiesz, lekkie prace, cichutkie, żeby ona mi, wiesz, nie dymiła, nie, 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 nie chodziła, nie hałasowała, tylko silnik elektryczny.
Mhm. No tak, no bo też ciągłe gaszenie też nie jest zdrowe, nie?
Nie, tylko mówię, z reguły przy, przy tym cięciu, czy tam przy rwaniu, jak jest więcej ludzi do pracy, no to ona nie gaśnie, no nie? trzydziestką nie ma rzeczy niemożliwych, to po prostu to jak, y, y, granicą po prostu jest, jest cena i opłacalność tego systemu, bo wiesz, możemy założyć wszystko do tej trzydziestki, tylko że po co? To musimy jeszcze, wiesz, działać jeszcze w granicy roz- rozsądku, że tak powiem, no nie?
<laughs> Rozsądku, ale widać do tego pasję u ciebie i, i to, że, że chcesz to realizować i chcesz to, chcesz to osiągnąć, chcesz to mieć, nie?
Ale wiesz, no... Yy, <laughs> słuchaj, no ja ci mówię, że ja zawsze, yy, jak byłem w liceum i tak dalej, ja zawsze marzyłem o tym, że jak skończę szkołę, to sobie będę właśnie majsterkował, robił, no nie? I mówię ci, ja byłem kompletnie w tym zielony, to jest zasługa taty, no moja też by mi się po prostu chciało to robić i, i uczyć się i, i, i poznawać, no nie? No ale lubię tak właśnie w zimie sobie posiedzieć, coś pogrzebać, wiesz, tam, y, czy właśnie kosiarkę sobie robiliśmy, sami malowałem, czy właśnie traktory są poremontowane, no wiesz, no człowiek się uczy tak cały czas. A, a myślę, że trzydziestka to jest idealnym, idealną bazą na takie rzeczy. Czy tam silnik, czy skrzynia biegów, czy tylny most, to jest chyba, uważam, że najprostsze.
Dokładnie.
No, także tak to...
No ale wiesz, jak, jak to w życiu. Są rzeczy, które się opłaca i są rzeczy, które warto, nie? Nie no, ale nie do końca się opłacają.
Yy, wiesz, jak to słyszałem, słyszałem kiedyś dobre powiedzenie, spełnione marzenia nie mają ceny.
<laughs> No właśnie, nie?
No nie? To i tak już jest sporo pokazałem, bo ja sam mam kanał na YouTubie już od kilku lat, ładnych lat, tylko że ja, ja nie publikuję, bo nie mam czasu na to.
No to... No, no widzisz, no byśmy coś tam zareklamowali.
A to słuchaj, no możesz...
<laughs> No możemy zareklamować, a filmy będą się dopiero pojawiać, to wiesz. Link kanały.
Yy, no, może Profus dwieście trzydzieści trzy, właśnie ten traktorek jest na tym.
Jak się nazywa kanał?
Są, są, są te trzydziestki, jest wszystko, bo to takie była moja bardziej pasja z dzieciństwa.
Ale ogólnie youtuberów, którzy tworzą gdzieś tam jakieś filmy, materiały, vlogi z pracy w sadzie, to ja nie trafiam, nie trafiam, może akurat tym nie siedzę i nie ten, ale nie trafiam, nie?
Mało, mało. Mało, mało, mało.
Jak to z tym John Deere'em? To jest od was od, od początku u was, czy to jest używany?
Tak, tak, nie, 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 od nowości u nas Salon, Salon Polska kupiony już w dwa tysiące ósmym roku. sześćdziesiąt pięć koni, w tej chwili cztery i pół tysiąca godzin chyba mu nabiło. To jest nasz główny traktor, który najwięcej w sumie pracuje teraz yy, w gospodarstwie, bo no, większość pracy, które teraz takich cięższych, to ja wykonuję już nim, no nie.
Czyli kurczę, ciągnik nie jest jakiś tam stary, a jednak przy ile tej pracy tutaj jest u was można sobie, bo
Nie. No jest, no. No jest, bo no mówię.
przy tylu ciągnikach i on jeszcze ma tutaj cztery i pół tysiąca godzin, tak?
Tak, tak, tak. No widzisz, że opony przednie to już tak poszło się o zmianę na przykład, bo
Jeszcze mamy Fergusona. No.
<laughs> Właśnie, no trzeba rozłożyć te godziny jeszcze na...
no tak, ale znaczy wiesz, my mamy ogólnie pięć traktorów, to nie?
Mhm.
Jest to może śmieszne na to, jak ilość hektarów, ale bardzo wygodne.
Tylko że ja wiesz, to mówiłem wam, mówiłem wam, wiesz, właśnie na początku, że nawet te trzydziestki przy rwaniu głównie potrzebujesz traktor na sztukę, no nie? A już wiesz, właśnie koszenie, czy tam pryskanie, co tam wymaga więcej mocy i czasu, no to już sobie siadam w ten, no nie?
Byliśmy u gościa tam akurat dwa lata temu w Holandii, akurat facet bankrutował po prostu wyprzedaż sprzętu i podobnie było. Miał część, dwadzieścia hektarów sadu, miał jeden główny, drugi taki stary fendt pomocniczy i stare takie ciągniki, które ja jeszcze nie widziałem.
No. Fenda.
Porsche, Ferrari, jakieś tam, ale to takie lata pięćdziesiąte dosłownie, do zbiorów.
Tak, takie bardzo stare, nie?
Po prostu tutaj one służyły, one były wsadzone w kąt, wyjmowane tylko na ten miesiąc pracy przy zbiorach.
No.
Mhm.
Także tak to wygląda, bo są po prostu potrzebne.
Wiesz, ja nim dużo jeżdżę i nawet wiesz, widzisz, fotel nie jest nieoryginalny, fotel jest zmieniony na inny.
Bo tamten oryginalny był, nie był za wygodny, był pneumatyczny, ale nie był za wygodny. W tej chwili jest Grammer, który montują w Fendtach. No słuchaj, to jest sporo wygodniej, że po pierwsze masz wyparcie lędźwi, masz zagłówek, który też bierze łopatki, no nie?
Mhm.
Masz siedzisko dłuższe, wyższe, oparcie, no mówię, i, i tą dużą, i tą dużą wiesz, amortyzację, no nie, że ona nam pracuje, nam przód tył ten fotel, no nie?
Mhm.
To nam daje dużo, ale ogólnie ma wszystko to, co trzeba do pracy w sadzie, no nie?
Mhm.
No takie, takie jakie się nie...
Kabina jest, kabina jest klimatyzowana, są trzy pary hydrauliki, yy, są półbiegi, jest rewers, dwie, dwa, dwa prędkości wałka. Do tej pory naprawdę mnie nie zawiódł i tak jakby niczego mi w nim nie brakowało. No w tej chwili wiadomo, fajnie by było mieć rewers hydrauliczny albo tak dalej, ale albo, albo przedni tuz, no nie, ale póki co do tych maszyn, które mamy, to starcza, yy, wystarcza wszystko, co trzeba, no nie. Tu jeszcze sobie teraz w tablet zamontowałem, bo już nie mogłem wytrzymać po prostu, wiesz, tyle godzin w tym traktorze, to trzeba jakoś sobie pracę umilić, no nie.
A jakie widzisz takie zalety na przykład tego, tego ciągnika względem trzydziestki, że w czym on jest...
No słuchaj, względem trzydziestki to dużo, bo po pierwsze to wiesz, co z tego, że ja nie, nie wiem, kosząc trawę spalę dwa razy tyle paliwa to trzydziestką, jak skoszę to dwa razy szybciej z radyjkiem i w, w klimie, tak?
Tak. No.
Ja też no nie jest tego jeżdżenia mało i czasami jak wsiądę o, o godzinie ósmej, to wysiądę o godzinie jedenastej w nocy, tak też bywają takie dni i jestem mniej zmęczony niż trzydziesty jednak, no nie?
Mhm.
A czas to też pieniądz, to jest raz, a dwa to, to zdrowie jest bezcenne dla mnie, no nie? Dlatego właśnie z tym, że też właśnie był wymiana fotela, bo no jak młodszy byłem, to już miałem problemy z kręgosłupem na przykład, no nie? Od, od, od tego jeżdżenia. Dlatego w tej chwili zaraz zobaczę, w sadzie jest, trawa jest siana, jest wałowana, jest, staram się, żeby było równo, bo kręgosłup odczuwa, wiesz, my robimy dużo tych przejazdów tymi, wiesz, rządkami w ciągu roku, yy, przez to to było uciążliwe, jak było nierówno, no nie? A teraz, wiesz, szerokie właśnie ogumienie w maszynach, nowy fotel tutaj w ciągniku sprawia to, że po prostu po tych paru godzinach pracy nie jestem tak zmęczony i mnie nie boli przede wszystkim, no nie?
Mhm.
A się ma kręgosłup jeden, no więc no...
Awarie jakieś tutaj miał?
Awarie takich grubszych potem to nie było, na gwarancji w sumie powychodziło wszystko to, co, co miało wyjść w sumie, bo to model miał swoje bolączki, no nie?
Model miał, miał, miał pe pewne bolączki, które udało się w czasie gwarancji zlikwidować.
Tak, no nie.
O których akurat szczęśliwie się dowiedzieliśmy wcześniej, więc akurat od razu na gwarancji cisnęliśmy.
Tak, więc po prostu byliśmy, byliśmy, na, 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 byliśmy na to gotowi.
A po, a po gwarancji trzeba przyznać, że zero.
Yy, nie, no do tej pory, no mówię, teraz chyba w tamtym roku żeśmy robili klimę, no bo po prostu już czynnik się, wiesz, skończył i tak dalej, to yy, była klima robiona, no ma tam takich parę swoich bolączek, błędów konstrukcyjnych, szła są bardzo słabe, są te z tyłu, no wieszaki się troszeczkę rozginają,
Ale to, to jest normalne. No.
Mhm.
na przykład przewody od klimy idą, biegną za blisko od, do kolektora, no takich parę pierdół, o których po prostu trzeba wiedzieć, tak? No ale to mówię, na przykład te, te gumeczki się urywają mega często od, od, od hydrauliki, wiesz, te zaślepki, no ma to takie swoje bolączki, ale mówię, no ogólnie to ja jestem bardzo zadowolony, bo myślę, że następny traktor to będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent kolejny John Deere, no bo na Fendta Vario nas nie stać.
Taka ma jakieś tam bolączki.
<laughs>
A jakieś takie na, najcięższa praca dla niego to, to, to jaka jest?
Wiesz co, chyba najciężej to dostaje w głęboszu, bo mamy do niego głębosz Bometa trzyzębny, który potrzebuje serio mocy. Po samą ramę nie wejdzie ten głębosz, ale na trzy zęby dostaje, no nie? Ale nawet czasami jak są tam cięższe warunki, pryskamy, jak większy wiatr czy coś, że potrzebujemy więcej, mo- większej, więcej mocy wentylatora w maszynie do pryskania w Lochmanie, no to też dostaje czasami w dupę, no nie?
A, czyli ta hydraulika obciąża mocno też, bo to jak to jest?
Nie, akurat na wałku, na wałek jest wentylator, tak, na wałku.
Aha, bo to na wałku jest normalnie.
No a ogólnie to naprawdę nie spotkałem się, żeby tam mu brakło gdzieś tam mocy, no nie, u nas w sadzie. No mówię, brona aktywna czy tam coś, to nie potrzebuje tak dużo, y, dużo, dużo mocy, no nie. Ale ogólnie te trzy cylindry też właśnie sprawiają to, że on jest bardzo krótki, zwrotny, jest mały, mały rozstaw osi, super skręca, to problemu nie mam, jest taki kompaktowy traktor, no nie, nie jest długi, nie miałem w nim większych problemów, no nie. Po dojechaniu na pole, to w sumie jedyne co musimy zrobić, żeby pracę zacząć, no to jest główny włącznik prądu uruchomić i przełączyć wałek z pozycji neutralnej na pozycję zależną.
No.
Nic więcej, nic więcej nas nie interesuje. Tak samo jeżeli chcemy jechać do domu, na luz, wyłączamy prąd i tak to jest ozbrojone. Tak mogę zrobić. No i pyk. Platforma do góry podnosimy tutaj, wiesz, no i sobie pykamy i jedziemy. Możemy nawet jechać teraz sobie tam obok tyłu.
Słuchajcie, z tego miejsca Arek kieruje teraz dwoma ciągnikami. Nie siedząc w żadnym, przypominam. Jedziemy na platformie, tutaj radiowo steruję tamtą trzydziestką, a przewodowo ze sterownika oczywiście tą.
Tak.
O, coś niesamowitego. I ktoś by powiedział, że rolnictwo precyzyjne w trzydziestkach jest niemożliwe, sterowanie zdalne jest niemożliwe. Jak to nie? To są ciągniki wręcz idealne do tych rzeczy, jak się okazuje.
Ja to mówię tak, jeżeli czegoś nie da się zrobić, to trzeba znaleźć kogoś, kto o tym nie wie, przyjdzie i to zrobi. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
No nie, że masz siatkę, wiesz, niżej, jeszcze ci kryje ten, ten przód rzędu, no nie? Bo wiesz, szkół jest dużo. Ja zjeździłem, powiem ci, całą Europę sadowniczą z moimi znajomymi. Włochy, Holandia, Belgia, Niemcy południowe, północne, Bolzano, Szwajcaria, Austria. Byłem naprawdę gdzie się da i to wszystko, wiesz, tutaj procentuje, no nie? Bo jednak to się zobaczy, to, to się zobaczy.
Hmm. I to jest, to jest młody, tak? Sad.
Tak, to jest młody sad, tak.
To i to jak to, kiedy to było sadzone?
To było sadzone w dwa tysiące dziewiętnastym A to było sadzone w chyba osiemnastym.
Tutaj już tak naprawdę już jest, wiesz.
No właśnie o tym ci też mówiłem, że wiesz, no ja dbam o tą murawę, często koszę, sieję, wałuję, żeby to było, wiesz, dywanik równy, bo, no bo wtedy mam, wiesz, przyjemność tej pracy, traktor takim nie, nie przeskakuje, maszyny tak się nie zużywają, no i mniej boli kręgosłup, to jest najważniejsze, tak? A na takiej trawie, przy dobrym sprzęcie do pryskania, mogę tak przyspieszyć to pryskanie, żeby po prostu mi, wiesz, mniej czasu się schodzi, no nie? A gdyby były wertepy, dziury, no to jadę wolno, wszystko się schodzi wolniej, więcej spalam paliwa i marnuję czas.
Mhm.
A jeżeli chodzi o u nas w sadzie, o, o te chemiczne zabiegi, to czas jest, gra, gra główną rolę niestety. Im szybciej to zrobisz przed jakimś deszczem, im się bardziej wbijesz w warunki pogodowe, tym lepiej dla siebie.
No to wszystkie te grzybowe, cały czas grzybowe tematy, nie?
Dlatego wszystko musi... Tak, tak, dokładnie, grzybowe głównie.
Bo to co po deszczu każdym, czy jak?
Przed i po z reguły musisz dosuwać, no nie? Naprawdę, to zależy od środka, od substancji aktywnej, od, od ilości opadów, od zmycia. Są różne czynniki, ale z reguły przed tym deszczem, a szczególnie do kwitnienia i teraz właśnie jest młode jabłuszko malutkie, jest bardziej, najbardziej wrażliwe na, na parcha, no nie? Na, na te choroby grzybowe.
Arko, tutaj e, dzisiaj e, nagrody sponsoruje kramp. Bez niego no nie miałbym w sumie na paliwo <laughs> jeżdżenie w dzisiejszych czasach po całym kraju.
Aha.
E, ale też te nagrody dla Was uczestników są przygotowane. I teraz bardzo, bardzo Cię proszę o wybranie jednego z pudeł.
Bardzo nam miło.
Podobna wartość w pudle, ale możesz sobie złapać, które cięższe, które lżejsze, albo po prostu wybrać, które Ci się bardziej widzi.
Ojej. Nie wiem, może, mo, może, może hałasuję w którymś bardziej, nie wiem, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, naprawdę.
Otworzymy i, i zawartość będzie Twoja.
No dobra, może to weźmiemy. Słuchaj, no wreszcie ktoś do, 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 docenił te moje rzeźby, no.
Znaczy to są takie, wiesz, skromne upominki, ale...
Oj, tam skromny, ale zawsze, no nie?
Ale...
Co tu mamy? Silikon jakiś w sprayu. O, dwunasta akurat do trzydziestki będą idealnie pasowały.
<laughs> Żarówki.
Rękawice, o to też fajnie, do cięcia, ciepłe.
To jest wszystko, wszystko jest marki kramp i, i głównie narzędzia, ale i odzież robocza.
I co tu jeszcze w środku jest? O, proszę. Pewnie jakieś buty będą, co? To się otwiera.
czterdzieści pięć to za dużo.
To dla ciebie, będą dla ciebie, tato.
Duże?
Nie, to czterdzieści pięć dla mnie też za dużo.
To coś wymyślimy, żeby były dobre.
Proszę bardzo. Kawał buta, no nie?
<laughs>
Porządny but. Dziękuję bardzo, nie spodziewałem się, naprawdę. <laughs>
Chciałbym, żebyś nie patrzył, co to jest, tylko wyłącznie dotykiem próbował.
Tak, mam włożyć teraz?
Tak, włożyć, możesz dwie ręce sobie włożyć i trzymać tę rurę nawet w jakiś taki sposób. I sobie spróbować, co to jest za urządzenie.
Ojej.
To jest do naprawy, służące do naprawy maszyn, pewnych elementów w maszynach.
To jakiś, jakiś ścisk to chyba jest, bo wyczuwam jakąś...
No mów, co jest, możesz się skonsultować.
Wyczu, wy, wyczuwam jakąś śrubę rzymską, wyczuwam jakieś... Czy jakaś, nie wiem, suwmiarka jakaś fajna taka do, do mierzenia.
Nie, nie jest do mierzenia urządzenie.
Coś, coś, to co, no coś się, coś się kręci, coś się kręci, to jest jakaś śruba na pewno, ale, ale, ale więcej, więcej nie, nie wyczuwam, ani żadnych ruchomych części też, nie?
Możesz właśnie mówić, co czujesz, to wtedy tata ci pomoże, to...
No kurde, chyba przegram ten konkurs, no.
Znaczy się, jest bardzo, jest bardzo trudne generalnie, nie mieliśmy takiej w sumie rzeczy, <laughs> która nie byłaby znów od razu oczywista.
No tak, bo jakbyś dał płaską trzynastkę, to każdy by wiedział, no nie? <laughs>
<laughs> Jeszcze, jeszcze możemy tacie dać, bo zawsze jak tutaj zwykle ojciec z synem tak to wyglądało, także to może próbować.
A no słuchaj, możemy, bo obawiam, obawiam się, że nie będę wiedział.
To proszę próbować. Do czego to może? I strzelać! To jak będzie dobrze, to do czego może służyć? Nie chodzi o nazwę jakąś tam. Można skręcać, rozkręcać, <laughs> kombinować.
Niczym się to nie kojarzy.
I mi też średnio, naprawdę.
No nawet, yy, znaczy w sumie to możemy pokazać, bo tak na filmie, <laughs> na filmie zobaczycie. No nie udało się wszystkim uczestnikom, chyba mniejszości się udało.
Mhm. Ale...
Bo to nawet jak się zobaczy, to cię...
Ściągacz?
A, to nie jest jakiś gwintownik przypadkiem?
Nie.
Ściągacz.
Ale jakiś taki bardzo mały to jest ściągacz.
To jest, słuchajcie, do łańcuchów, do rozkuwania łańcucha.
Do rozkowania nóż.
O, w życiu bym nie, nie, na to nie wpadł.
<laughs> No bo nie jest, nie jest proste.
Naprawdę.
Znaczy, no mieliśmy płaszcz taki przeciwdeszczowy jeszcze dla was, no to nie możemy, nie możemy przekazać.
Nic się nie stało.
<laughs> Ale, ale jak się okazuje, niektórzy gdzieś tam po prostu wymieniali dużo rzeczy i gdzieś z łańcuchem po prostu.
<laughs> Wiedzą? No kurde, to takich rzeczy to jeszcze nie, nie mieliśmy.
Kojarzyli.
I chyba też raz było, że po prostu do, zaliczyliśmy, no, że do pił, do łańcuchów, nie?
Aha.
Do, no ale to takich ogniwek mniejszych, więc...
No ja, ja bym nie wpadł, naprawdę. Nie wpadłbym.
Arku, ja dla ciebie jeszcze mam od siebie taką koszulkę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Zdolny rolnik. Możesz otworzyć i zobaczyć, że ona jest takim nadrukiem mojego podpisu. Tak sobie to wymyśliłem, że bardzo podobne logo można kupić u mnie w sklepie, też na właśnie z odzieżą.
Mhm. Mhm. Bardzo fajne.
Ale nie ma tego podpisu, tego się nie da kupić, bo ja tutaj potwierdzam.
Aha, czyli to jest, czyli to jest edycja limitowana po prostu, tak?
Tak, ja po prostu potwierdzam tym podpisem, że ty jesteś zdolnym rolnikiem i, i nikt nie może takiej kupić, tylko po prostu ty ją ode mnie otrzymujesz.
O, super. Super. Bardzo mi miło, bardzo mi miło, nie spodziewałem się. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie, że się zgłosiłeś jeszcze raz i że tyle opowiedziałeś o, o tym swoich sprzętach.
Oj, tyle, to jeszcze nie wszystko. <laughs>
<laughs>